Prawda, która była ukrywana przez lata, w końcu ujrzała światło. Każdy, kto znał jej sekret, płacił życiem, by nigdy nie wyszła na jaw. Lecz mrok zawsze znajdzie sposób, by ją odkryć. Młody człowiek, na którego barkach spoczywa los wszystkich, stoi teraz na rozdrożu. To on zdecyduje, czy świat, jaki znamy, przetrwa, czy zostanie zniszczony w ogniu piekielnym. Ale prawda, którą znamy, tak naprawdę jest kłamstwem, a to, co wydaje się rzeczywistością, wkrótce może obrócić się w popiół. To jego wybór, jego walka, jego czas na podjęcie decyzji. Kiedy mrok wchodzi do gry, nie ma powrotu. Co się wydarzy, zależy tylko od niego.
Los Santos.
No, witamy na starych śmieciach, można by rzec.
Jakoś mi się nie tęskniło, wujku. Za tym wszystkim.
Myślisz, że mi się tęskniło?
Ale skoro to najwyższy czas, to jestem gotowy.
No, mam wielkie nadzieje wobec ciebie, że przyswoiłeś wszystko, co zdążyłem ci przekazać oraz wszystko to, co chciał, żebyś wiedział twój ojciec.
To miasto zasługuje na oczyszczenie, nic więcej. Wszyscy za to zapłacą. Przez co musiał przechodzić.
Ja niestety muszę wyjechać na pewien czas, dlatego to miasto zostawiam pod twoją opieką. Mam nadzieję, że go nie zniszczysz, tylko wręcz w zasadzie naprawisz.
Zobaczymy, co będzie. To miasto jest spuścizną Hillów i nią pozostać powinno. Chyba mamy towarzystwo.
W takim razie tego dopilnuj.
To chyba nie twoi ludzie, prawda?
Ci ludzie, no co ty? Idź z nimi pogadaj. Jeżeli będą mieli jakieś problemy, to zrób to, czego cię nauczyłem.
Z przyjemnością.
Jak to załatwisz, to życzę ci powodzenia. Widzimy się prawdopodobnie ostatni raz, ale miejmy nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Tak jest, wujku. Nie zawiodę cię, wujku. Nie zawiodę naszej rodziny.
Trzymam cię za słowo.
<sighs>
Zrób co trzeba.
Tak będzie.
Pamiętaj, że nic nie jest prawdą.
Tak jest.
Tak, zwierzę, nie jesteś mile widziany w tym mieście.
I kto to mówi?
Człowiek Russo.
Zaprowadźcie mnie do nich.
Spokojnie, jeśli sam nie wyciągniesz broni ani nie strzelisz, to nic nie zrobię.
Gdzie ono jest?
Tutaj, od razu jak wejdziemy po tych schodach. Szefowo, za przeprowadzony.
Kogo ja widzę?
Kopę lat. W jednym kawałku.
W jednym, a wielu mnie się spodziewałeś.
On też tutaj jest?
<laughs> Russo? Nie, nie ma go tutaj. On nie zajmuje się tym miastem, ale za to ja. Co ci tu sprowadza? Już wyjechałeś. Wypłynąłeś.
Było ci to na rękę, prawda?
A jak myślisz?
No tu muszę cię zasmucić, bo wracam do miasta, czy ci się to podoba, czy nie.
Od razu ci mówię, nie wpuszczę cię do tego miasta. Nie masz tutaj wstępu.
Nie pytałem cię o pozwolenie. Nina jest w mieście?
Jest, ale nie powinno cię to interesować.
Przez te ostatnie 2 lata nauczyłem się jednego, że nikt mi k***a nie będzie rozkazywał. A w szczególności kobieta, która jeszcze pochodzi od jakiegoś Rusa. Powiem to raz, ten ostatni raz. Do wszystkich ludzi, którzy współpracują z ludźmi, którzy będą działać przeciwko mnie. Możecie się wycofać. To wtedy zostawię was przy życiu. Natomiast jeżeli wybierzecie drugą stronę, zginiecie w wielkich męczarniach. Możecie wybrać. Albo możemy rzucić monetą. Którą opcję wybierzecie?
Myślisz, że twoje słowa mają znaczenie? Myślisz, że się ich boimy? Ja już raz powiedziałam, nie wpuszczę cię do tego miasta.
W takim razie sam wyjdę. Kuku!
Nie zdobędziesz tego miasta.
Tak myślałem. No i biedna ty. Wstawaj. Nie wierć się. Nie lubię, jak się ktoś wierci.
Puść mnie.
Niczego się nie nauczyłaś.
Bo wiem, że nic mi nie zrobisz. Może moim ludziom tak, ale mi nie.
Spokojnie.
Jak chcesz, to mnie odstrzel.
Na ciebie i na twoją siostrę czas nadejdzie. Możesz jej przekazać, że wróciłem do miasta. Albo w sumie może sam jej przekażę. Powiedz mi, ilu ich przyjedzie. Już!
Nic ci nie powiem. Zobaczysz zaraz.
Ty. To proszę, 1, 2, 3. Zobaczymy, jak cenna jesteś. Powiedz im, żeby opuścili broń.
Opuścić broń!
Teraz niech wszyscy wyrzucą broń na środek. Już. Bardzo dobrze. Macie swoją królową. Gdzie idziesz? Niech uciekają. No proszę. Taka pewna siebie byłaś. Dalej myślisz, że nie jestem w stanie cię zabić?
Powiem ci jedno.
To się grubo mylisz. Niech los zdecyduje, czy będziesz żyła. A jeżeli tak, to pozdrów Ninę ode mnie. Śpi.
Cześć moi drodzy, z tej strony ospanno, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku The Hills, moi drodzy, The Hills drugi sezon, oficjalnie na kanale ospanno, także moi drodzy, rozpoczynamy piękną przygodę z The Hillsami. Jeżeli chcecie odcinek już jutro, 12 tysięcy łapek, moi drodzy, do godziny 17:30 i kolejny odcinek na kanale już jutro. Zapraszam was do oglądania. Już jest. Blake?
Hunter?
Dobrze cię widzieć, kupę lat.
Miałem właśnie to samo powiedzieć.
Ale się zmieniłeś?
Ja pierniczę. <laughs> Wyjmujesz mi słowa dzisiaj z ust dosłownie. Ile to było?
2 lata prawie.
O, jak było? Prawdę mówiąc, myślałem, że już nie wrócisz.
Zobaczysz. A widzisz, jestem.
Co, zmywamy się stąd, nie?
Chyba najwyższy czas. Tam na dole chyba ktoś ma kłopoty.
Ciekawe, czy ja to sprawka.
Zawieziesz mnie w jedno miejsce, dobra?
Jakie?
Zaprowadzę cię. U ciebie jak?
Powiem ci tak, no dużo się zmieniło. Miałem operację oka. Jak widzisz zresztą.
Widzisz czy nie widzisz?
Na lewe w ogóle.
Czy nie udało się uratować?
Niestety, pocisk był zbyt duży. Ale spokojnie, nie ma tego złego. Dalej mam prawe.
Chociaż tyle, prawda?
Prawda? A ty jak się trzymasz?
Dobrze się trzymam.
Dobrze to słyszeć. Miałeś z kimś kontakt?
Z nikim. Od śmierci Roberta totalnie.
Ach, wiem, że był dla ciebie jak ojciec, nie? Przykro mi, bo sam straciłem ojca.
Już to przerobiłem.
Też minęło kupę czasu.
Nie ma o czym gadać. To jest element życia. Ból, który doświadczamy. Ważne jest teraz, tu i teraz. Ci, którzy poświęcili to, żebyśmy żyli, teraz odpoczywają, a my kontynuujemy ich dzieło.
Przy walce, albo bardziej powiem ci tak, musiałem się wycofać z Tekilali. Prawdę mówiąc, spłonęła. Po tej całej masakrze to miasto ogarnęła ogólna destabilizacja, ale chyba każdy do tego przywykł w końcu. Ile to mieliśmy wielkich wojen? Dwie?
No, to nie była taka wojna. To jednostki ucierpiały. Ale on przeżył. Jego ludzie dalej są w mieście.
Wiem. Właśnie niedawno się ich pozbyłem na Elburo.
Do czasu. Marabunta?
Między innymi.
Typowe. Wawagoshi?
Wagosi spokój o dziwo.
Sprawdziłbym to. Ale spokojnie, rozegramy się. Słuchaj,
Dobra. No.
na ile to możliwe, kogokolwiek znasz mojego dawnego życia, nie mów im, że wróciłem póki co. Ja sobie wybiorę, z kim będę chciał rozmawiać.
Tak jest.
Powiem ci szczerze, że spaliłeś sobie mosty.
Nigdy mnie nie interesowały. Ważne jest tu i teraz. Wróciłem silniejszy. Mam zamiar trochę pozmieniać zasady gry.
Widzisz, z każdym spaliłeś mosty, ale jednak nie ze mną. Dalej mnie to ciekawi. Czemu Hunter? Czemu ja?
Może kiedyś się dowiesz.
Okej.
Kochani, dobrze jest być w mieście. Dobrze wrócić na stare śmieci. Trochę czasu minęło, więc generalnie nowe przygody, nowe epizody, nowe wszystko czeka przed nami. Nasza wiedza jest znacznie bogatsza, również umiejętności. Ale to, co naprawdę skrywa sobie w Hunter, skrywa jeszcze więcej pytań. Także rozpoczynając nową przygodę z The Hills, mam nadzieję, że w końcu poznamy całą prawdę. Więc moi drodzy widzowie, radzę wam rozsiąść się wygodnie, wziąć coś dobrego i skupić się na tym, co będziecie oglądać, ponieważ ta przygoda może się naprawdę różnie skończyć. Ale przede wszystkim możecie coś przeoczyć, a tego byśmy nie chcieli, prawda?
Mhm.
To miasto już nie będzie tym samym bez niego.
Wiem, Hunter, wiem.
Aż dziwnie się czuję.
Znałem go. Znałem go z legend, wiesz o tym, prawda?
Miałeś osobiście szansę go poznać.
Wiem. To był dla mnie wielki zaszczyt. Otworzyłem nam trochę pole do działania, zbudowałem sobie dosyć konkretną pozycję na mieście, ale cały czas stoi mi na drodze jedna osoba.
Spokojnie, wrócimy do gry, pozmieniamy. Skoro masz rozeznanie w mieście, to przy najbliższej okazji porozmawiamy i pomyślimy, co dalej. Na chwilę obecną muszę kilka rachunków wyrównać. Jak już to zrobię, spotkamy się.
Jasne. Dobra, jesteśmy niedaleko. Patrz, jaki wschód słońca. To miasto krwawi. Krwawi po nim.
Jest i ono. Tęsknię za tym miejscem.
Jesteś gotów? To może być mocne przeżycie.
Ty, a dawaj.
A więc jesteśmy.
Tak, stań tutaj. Posłuchaj mnie.
No.
Odezwę się za jakiś czas. Bądź gotowy na to. Jestem w mieście, wracam do gry.
Tak jest.
A będę cię potrzebował. Możemy razem sporo rzeczy zrobić.
Chciałbym ci coś... Chciałem ci jedną rzecz jeszcze przekazać.
Tak.
Że samemu też się podszkoliłem przez ten czas. I chciałem ci przedstawić w niedługim czasie pewną osobę. Ale najpierw rozgość się jak u siebie. Dobrze było cię znowu zobaczyć. Jestem do twojej dyspozycji.
Dobrze. Niedługo się spotkamy.
Tak jest.
Moi drodzy, to miejsce nigdy nie będzie już takie samo. Będzie brakować jednej bardzo ważnej osoby. Osoby, która zmieniła nasze życie. Osoby, która zadbała o to życie. Tyle wspomnień co do tego miejsca. A to miejsce wygląda na bardzo zadbane. Tak jakby ktoś z niego korzystał, moi drodzy. Chociaż to mało realne. Ile wspomnień. Piękne czasy. Szkoda, że tak to się wszystko skończyło. <laughs> Oczywiście wygląda to tak jak tamtego dnia. To pewnie wszystko zasługa Oskara. Albo dalej tu mieszka, albo po prostu dba, żeby tak było. Będę musiał go odwiedzić. Ale najpierw muszę złapać jedną osobę. <sighs> Jeszcze tu wrócę.
Ja do Johnny'ego, przepuśćcie mnie.
Wywalać stąd. Byłeś tutaj zaproszony w ogóle od
Jeszcze coś? Ja do Johnny'ego.
Hunter! Co ty tu robisz?
Powiedz mi,
Idź, idź stąd, idź.
przez ile wiedziałeś?
Od samego początku.
Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Bo to miałeś sam się dowiedzieć. I jak widać się dowiedziałeś w końcu wszystkiego.
Dobrze wiem, co robiłeś dla mojego ojca. I niech tak zostanie. Chciałem ci powiedzieć, że teraz rozumiem. I że jestem w stanie wybaczyć to, co zrobiłeś Ryderowi. Ale masz dług względem mojego ojca.
Chodź ze mną. Coś ci pokażę. Widzisz ten motocykl na prawo?
Mhm.
Należał kiedyś do twojego ojca. A ja przekażę ci go. Powinieneś go mieć.
Posłuchaj, Johnny. Będzie trzeba dokonać wielu zmian. I będę cię do tego potrzebował.
Jakich zmian? Ja w klubie już długo się nie pokazuję.
Nie chodzi mi o klub. Z klubem nic mnie nie łączy. Ale będziesz potrzebny mi ty. Masz dług do spłacenia względem mojego ojca, prawda?
No.
Darował ci życie.
Darował.
Dlatego niedługo będziesz mi potrzebny. Wyczekuj.
Jestem gotowy.
A tego Dodge zawieź do domu Roberta.
Znowu tam jechać. Pewna osoba tam jest, nie wiem czy wiesz, Oskar.
Doskonale wiem.
Powodzenia.
Moi drodzy, legendarny motocykl Dwayne'a Hilla. Ci, którzy oglądali, to wiedzą, co to jest za motocykl, skąd go ma, moi drodzy. Piękna historia, bo ten motocykl jest połączony przez dwie osoby, moi drodzy. Także kochani moi widzowie, wracamy do miasta. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Nasz powrót, moi drodzy, dużo zmieni. Miejmy nadzieję, że na dobre. Bo taki jest nasz plan. Ale co to będzie, jaka historia zostanie napisana, to się już wszystko okaże.
Kogo to moje przemęczone stare oczy widzą?
Cześć.
Cześć, stary druhu.
Prezydent, co?
No, powiem ci tak. Jest jak jest, scena polityczna w klubach motocyklowych też istnieje, nie?
Dobrze cię widzieć.
Ciebie też, stary druhu, co tam u ciebie?
Wróciłem. Albo może wracam?
To wróciłeś czy wracasz?
Wracam. W innej odsłonie.
Okej.
Nie wrócę już do klubu.
To mnie trochę smuci, ale to twoja wola. Nie będę ukrywał. No, smutno, prawda? Mieliśmy dużo wspomnień.
Tak.
Lubiłem cię, bardzo cię lubię. Do tej pory. Szanuję.
Dlatego chciałbym na razie ograniczyć Spotkanie z resztą. O ile jeszcze żyję.
Część żyje, część straciła życie, jak to wiemy, jak to bywa, prawda? A część po prostu została wyrzucona, jak na przykład młotek.
Ciekawe, że o nim mówisz. Widziałem go.
Naprawdę?
Tak.
Tego szmat czasu nie widziałem.
Powiedz mi, a co z Tomem?
Stał się wiceprezydentem. Na przykład czasem przesiaduję na chacie. Ja mieszkam rzecz jasna u Roberta, nie? Staram się o to dbać. Żyję tam. W końcu kanapa była moja.
Właśnie widziałem. Wpadłem w gościach, ale cię nie było. Tak myślałem, że to twoja sprawka.
A, akurat z córką pojechałem jej coś kupić, wiesz?
To dobrze. Nie zamierzam się tam zatrzymywać. Więc możesz spać spokojnie.
Mogłem ci oddać tą kanapę.
Nie, to nie dla mnie, wiesz?
Mówisz?
Sporo się zmieniło.
Na pewno zmężniałeś, ćwiczyłeś coś? W barach urosłeś.
Przywrócę to, co Robert kiedyś tworzył.
To odważny cel.
Ale też mam inne motywacje. Powiedz mi, czy masz informację o tym Quick Jayu?
Ja mam informacji, że dalej robi biznesy w mieście, ale w sumie nie mam z nim dużych powiązań, bo mnie irytuje.
Ma coś, co należy do mnie.
Czyli mówi, że chciałbyś go dorwać.
W swoim czasie. Na razie potrzebuję informacji.
Jedynie wiem to, że się przewija na tym mieście, ale gdzie dokładnie z czym, to nie mam bladego pojęcia. Jak mówię, nie trzymam z nim, drażni mnie ten człowiek, nie robię z nim interesu.
Rozumiem. Oskar, wiem, że teraz jesteś prezydentem i ty ciągniesz za sznurki, ale w tej grze, która teraz będzie rozgrywana, może nie starczyć miejsca dla naszej dwójki.
Słucham cię. Słuchaj młody, ja mam swoje, nazwijmy to, problemy. Ja też, jak mówię, jak teraz stałem się prezydentem, ja mam jeszcze do zamiecienia kilka spraw. Ja nigdy nie byłem przeciwko tobie. Zawsze byłem po twojej stronie. Więc nie zamierzam też się wpierać w twoje sprawy. A jeżeli będziesz potrzebował pomocy, to możesz się śmiało odezwać.
Myślę, że to nie będzie potrzebne. Nie będziemy mieszać ludziom w głowie. Tyle czasu minęło, że każdy już zapomniał, poszedł w swoim kierunku. To i lepiej. I niech tak zostanie. Chcę, żebyś był świadomy, jeżeli ktokolwiek wejdzie mi w drogę, nawet jeżeli to będzie ktoś od ciebie, to zapłaci taką samą karę.
Żyjemy w takim świecie, prawda?
Pochowałeś go?
Oczywiście.
Gdzie?
Na Sandy Shore.
Kościółek.
Kościółek. Sam chciał tam być. Sam dobrze o tym wiesz. On by wstał z martwych, żeby się tam zakopać samemu, jakbym go źle zakopał.
Wiem. Dalej nie mogę w to uwierzyć.
Ja też. Brakuje mi go. Naprawdę.
A jak wasza sytuacja?
No, po paleto ja porobiłem parę fików, mików. Pokrzyczałem na parę ludzi, pogroziłem palcem tu i tam.
Mhm.
I końcowo Paleto dalej nie ma. Sandy Shores zostało wcielone w nas. Jest tylko Los Santos z całym San Andreas. A Mother Chapter patrzy inaczej.
Czyli osiągnęliście to, co chcieliście.
Dokładnie.
To dobrze. W takim razie chyba dobrze się stało, prawda?
Dobrze los zagrał w karty.
Otóż to. Powodzenia. Może się jeszcze spotkamy.
Tobie też. I mam nadzieję, że nie jak będziesz we mnie mierzył spluwą.
<laughs> Lepiej, żeby tak nie było, bo ci urwę łeb.
<laughs> No i młody,
<laughs> Swoją drogą. No.
bo nie gadaliśmy po akcji z Paleto, nie?
No.
Muszę ci powiedzieć jedną rzecz. Twój staruszek byłby dumny. Trzymaj się.
Ty. Pieprzyć go. Powrót do miasta. Może wam się trochę inaczej wydawało, że będzie wyglądał tak samo. Inaczej mogło wam się wydawać początek The Hills. Ale moi drodzy, są pewne rzeczy, które kiedyś zostały rozwiązane tak jak nie trzeba. Kiedyś pewna osoba dostała przyzwolenie, żeby to miasto opuścić. Bezpowrotnie. Natomiast po śmierci jednej osoby ten człowiek pomyślał, że czar prysł, moi drodzy. Niestety, pewne rzeczy nigdy nie znikają. A to, co zostało postanowione, musi zostać dokończone. No więc tutaj jesteś. Ciekawe, czy wujek miał rację.
Pan do kogo?
Richard tu mieszka, prawda?
Co pana to interesuje?
Czyli nie myliłem się. Pozwoli pan, że zapukam.
Nie.
Richard? Spokojnie, stój tam, staruchu. Pewnie kogoś ci przypominam, prawda? Ostatnim razem, jak widziałeś tą osobę, powiedziała ci, że masz opuścić to miasto. A ty zdecydowałeś się, że jednak tutaj wrócisz, co jest pogwałceniem danego słowa. A w mojej rodzinie najbardziej nie lubimy, gdy ktoś nas okłamuje. Ale wiesz co, Richard? Powiem ci jedno. Mój ojciec rzeczywiście darował ci życie. Czyli miał ku temu jakiś większy powód. Złamałeś jego słowo, okej, rozumiem, zdarza się. Ale tym razem też będzie trochę inaczej. Jesteś w ciężkim stanie, naprawdę to rozumiem. Natomiast to nie ja zadecyduję o twoim losie, tylko właśnie los. Jeżeli jest ci dane żyć, to to przeżyjesz i pozwolę zostać ci w mieście. Natomiast jeżeli nie przeżyjesz, to mogłeś dotrzymać słowa danego mojego ojca. Ale jeżeli przeżyjesz, to już nigdy nas nie okłamiesz. Ja, mam nadzieję, że masz tutaj jakąś dodatkową ochronę, która cię poskłada.
Swoją drogą ładny widok. Jak na uciekiniera, który dostał drugą szansę, no i szybko ułoży sobie życie. Ups, może nie będę tyle gadał, bo jeszcze to życie z siebie ucieknie i nic nie będzie. Albo może to i lepiej. Ach, tyle rzeczy do załatwiania. Do widzenia, panowie. Moi drodzy, no. Teraz pewnie będziecie mieć dużo złości do Huntera, ale Hunter egzekwuje to, co kiedyś zostało postanowione. Oceńcie w komentarzach, czy Hunter zrobił dobrze, czy zrobił źle, moi drodzy. To miasto nigdy już nie będzie takie samo. To miasto właśnie otacza się takimi ludźmi, którzy są i potem znikają i ponownie są i potem dzieją się takie rzeczy. Także moi kochani, taka jest kolej. Energia musi zostać wyrównana. Jak się na coś słowo daje, to się potem tego słowa dotrzymuje. A ten, kto tego nie robi, kto wie, może różnie skończyć. Moi drodzy, jeszcze muszę zobaczyć jedno miejsce. Stanę tutaj, widzowie. O proszę. Czyżby to ona, kochani? Chyba tak. Ciekawe, co u niej słychać. Na kogoś czeka, czy mi się wydaje, widzowie? Może wie już, że wróciliśmy. Ale to już jest przeszłość, kochani. Pomimo tego, co się wydarzyło, moi drodzy, ciekawie się ogląda osobę, która przez jakiś czas była blisko, nie? Szkoda, że to... No może nie wszystko było szopką, ale to wszystko ze sobą było takie powiązane. Ktoś podjechał. Okej. Czekajcie. To nie jest Tom, widzowie? No nieźle. Chyba wszystko jasne, kochani. Tia. Ale jajo. A nic. Wszyscy poszli do przodu. Życie toczy się dalej, moi drodzy. Co by to nie było. Ale takiego połączenia to się szczerze nie spodziewałem. Totalnie. Czyli wychodzi na to, że ona jeszcze nie wie. Niesamowite. Ciekawe, czy się będzie bała Huntera. Wy? Jakie byłyby wasze nastroje? Balibyście się, czy może byście poszli do przodu? Ciężko zdefiniować. Ten odcinek to są takie demony przeszłości, żebyście wiedzieli też, że każdy poszedł w swoją stronę. Ale jest też coś, co chciałbym, żebyście usłyszeli. Jest pewna rzecz, którą w sumie już wiecie z ostatniego odcinka. Finałowego odcinka Życia Gangstera. Natomiast ta rzecz jest żywa, moi drodzy. I tak jak widzieliście, wiecie, że są nowe umiejętności. Także jest jeszcze coś innego. Czyżbym się pomylił?
O!
Hunter? Ty... Co? Kiedy? Jak? Boże, postrzeliłem. Dobra, idę po apteczkę, daj mi sekundę.
Nie trzeba.
Jak to nie trzeba? Człowieku, postrzeliłem ciebie.
Mówię, że nie trzeba. Jest okej. Za chwilę będzie okej. Możesz nalać mi wody.
Dobra, już ci naleję.
Idę na taras.
No spokojnie.
No to ładne przywitanie.
Masz woda.
Dzięki. Nic mi nie będzie, nie przejmuj się.
A teraz mi powiedz, gdzieś ty, człowieku, był.
To mało istotne. Przyjechałem, żebyś coś sprawdził.
Co mam sprawdzić?
Tu masz moją krew.
Mhm.
Sprawdź kod genetyczny i porównaj to z kodem kogoś innego.
Kogo konkretnego?
Zorientujesz się. Zobacz, czy komórki mutują.
Mhm. No to jadę na szpital. A z ciekawości to jest to, o czym myślę?
Sprawdź próbkę.
Okej.
Jak ją sprawdzisz, wróć do mnie.
Jak ciebie znajdę tym razem? Bo numer pewnie zmieniłeś?
Proste. Zostanę u ciebie.
A no dobra. Miłego. Tylko jak coś, łóżko jest moje.
Teraz się okaże, czy to prawda.
Powiedz mi tylko jedno. Jak to jest możliwe? Jak?
Czyli teraz już wiesz.
Mhm.
W takim razie będziesz musiał mi pomóc.
No to czas pojechać na pełne badania.
To się da rozwijać.
Rozwijać?
Ta. To się wszystko będzie uczyć. Tylko jeszcze nie wiem jak. Dlatego potrzebuję twojej pomocy. Mogę na ciebie liczyć?
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
W takim razie, gdzie jedziemy?
Na szpital. Mam tam takie mniejsze laboratorium. Ale nikt nie powinien tam wchodzić za bardzo.
Jedno pytanie.
Hmm.
Każdego gościa tak witasz?
Jakby ci to powiedzieć, ostatnio miałem małe problemy.
Ta. Jedźmy.